Kolejny problem to problem pompy ciepła, a w zasadzie skroplin z tej pompy ciepła. No bo każdy, kto ma takie urządzenie, to wie, że tutaj leje się z tego woda. No i o ile latem jest to kompletnie <laughs> bez znaczenia, bo tej wody niewiele, o tyle zimą, no to <laughs> może być już przynajmniej dwa takie wiaderka. Chciałbym wiedzieć, jak to rozwiązaliście u siebie, no bo ja pompę mam ponad dwa sezony i nadal nie wiem, co tutaj wymyślić z tym, w tej kwestii. Podkładanie wiaderek, no zimą, gdy ta pompa pracuje ciężko, no to przynajmniej dwa takie pełne wiadra wody by trzeba wynosić. Także no, <laughs> bez sensu kompletnie. E, innym pomysłem było to, że założyłem sobie tutaj taki wąż. No jak widzicie, jest to wąż basenowy trzydzieści dwa, pasował idealnie. Tu mam nawet e, basenową opaskę zaciskową. No ale to nieistotne. W każdym razie ten wąż bardzo kiepskiej jakości, to już jest trzeci.